Siema, jestem Vanessa, to jest drugi odcinek z fud Draft Draft dwadzieścia dwa, a dzisiaj sobie po prostu ułożymy mój klub, mój draft, sprzedamy kilka po prostu kart, tak. Em, tutaj oczywiście weźmy sobie taktykę taką, jaką ja potrzebuję bardziej. Myślę, że coś takiego będzie na, na git. Okej, moim napastnikiem zostaje Beckham. Jak na razie. Tutaj na L P S to znajdzie się oczywiście Tochow. Na S P to może być Atal, który mi się tu trafił jakimś cudem. Jeśli nie oglądałeś ostatniego otwierania paczek, to, to się cofnij i zobacz, co było najlepiej, bo trafiliśmy tam właśnie Ronaldinho, George Best. Hmm. Myślę, że Fernando. Myślę, że Van Dijk i Tones. Na razie z obrony. Hmm. A tu myślę Cancelo na Cancelo. O, tutaj na bramkę Alisson. Mamy skład sto dziewięćdziesiąt jeden. Mamy brak kart. Hmm. I myślę tutaj, że wystawimy sobie karty od osiemdziesiąt trzy w dół, w górę. Fernandinho, on jest... Okej.
Dobra. Na razie nie będę transferować kart. Szybką zmianę tego pana na C S, czyli tutaj go możemy wystawić. Dobra, stawimy tu Niemca, szczerze. Na... Dobra, myślę, że na S O doskonale sprawdzi się nie kto inny od Van Dijk'a jak Mukiele. Tu się sprawdzi? Nie. Musi być jakiś tocik chyba. Tutaj nie mamy kogo włożyć w tą obronę. Van Dijk. Stąd ten pan wyleci. Leci tutaj. Fajniner. Na S P mi kogoś potrzeba dobrego, mocnego. S P ja mogę Rumi sobie wsadzić. Tutaj wtedy mi nikt nie będzie pasował. No dobra, dobra. Okej. Dobra, ułóżmy sobie to od nowa, bo zaczęły nam się tutaj komplikacje robić. Czyli Beckham na napa, na napad. Stokow tu, na S P. Ballack właśnie na S P się dobrze znajdzie. Tu na S P Rumi. Oczywiście Ronaldinho. Na P P George Best.
Hmm. Czy Van Dijk? I tu Feniner. Alisson. Okej, tak to wygląda nasz skład. Ułożyliśmy sobie skład. Zagramy sobie jeden, słuchajcie, draft. cztery trzy trzy. No nie. Czekajcie. Mi wyszło z draftu. Dobra, zagramy sobie jeden draft, tak jak mówię, cztery trzy pięć niech będzie. I teraz tak. Kante. Tutaj kolejne S P to może będzie... Zacznijmy od obrony, to będzie lepiej Walker. Tutaj Van Dijk. Ok, Cancelo. Firmino na S M. Idzie Pulisic. Tu się znajdzie Salah. Okej, okej, okej. Jak widzicie, już skład nam się zrobił taki dobry dość. Tą obronę można było trochę zmieniać. Zmieniać? Okej. Okej, menedżer Ang- z Anglii oczywiście i... Dobra, zagrajmy sobie, słuchajcie, jeden drafcik. Mecz z bocikiem. Uhu.
Okej, oni już strzelili nam dwa gole. No, pewnie my przegra pewnie przegramy. Chociaż trzy do dwóch przegraliśmy. Dobra, otworzymy sobie jedną paczkę stąd ze sklepu. No. Na Smith. Okej, otworzyliśmy jedną paczkę, zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. E, jeszcze tak, co najmniej to tutaj w sumie nie będę więcej mówić. Po prostu zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich filmów na tym kanale. Zostaw komentarz i dawajcie mi jakieś draftowe wyzwania. A teraz pa!